Ja też ułatwiam sobie życie, czytając opinie w internecie i tak zastanawiam się właśnie nad kolejną prezentacją, która przed nami. Ile warta jest twoja opinia? To jest tytuł tej prezentacji. Tak sobie pomyślałem, że moja jest warta no, trochę, ponieważ wujek Google kiedyś mi podpowiedział, że z twojej opinii skorzystało ileś tam set osób. No właśnie, więc myślę, że ta opinia warta jest sporej ceny i, i czasu. I teraz zapraszam bardzo serdecznie kolejnego naszego prelegenta, to Daniel Kajak, SentiOne, wieloletni menadżer działu sprzedaży spółki SentiOne, która zajmuje się monitorowaniem treści w internecie. Zapraszam bardzo serdecznie i prosimy o wielkie brawa.
Który mogę wziąć? Dobrze, a tu mam slajdy moje. Cześć wam. Dobrze. E, witam serdecznie wszystkich tutaj, ale witam też tych za kamerką, bo przed sekundą sprawdzałem, to nie tylko tu jesteście, ale bardzo dużo ludzi jest online, więc, więc bardzo miło, że mogę wszystkich, wszystkich tutaj zobaczyć, a tam zobaczę was później, mam nadzieję. E, słuchajcie, e, nazywam się Daniel Kajak, ale to widzicie na prezentacji i reprezentuję dzisiaj firmę SentiOne, co też widzicie na prezentacji, a jej temat to ile warta jest twoja opinia. I o tym chcę dzisiaj wam opowiedzieć. Zajmie mi to najbliższe tam osiemnaście dwadzieścia minut. Dobrze, takie proste pytanie do was może. Kogo zapytasz o taki przepis na domowy sernik? Czy macie kogoś w głowie? Nie wiem, jest to wujek, ciocia, babcia, mama. Babcia? Babcia, wy mówicie, że babcia. Dobrze. A dlaczego? Bo babcia wie, nie? Babcia wie, jedliście, zawsze go robiła i tak dalej, prawda? No i faktycznie, i, i tak się zapyta. A kto poleci najlepszy sposób na przeziębienie? Nie wiem, czy macie jakiś pomysł? Nie wiem, jest to wujek, który przyniesie miksturę masła, miodu, mleka i nie wiadomo czego, czego się wypić nie da, ale działa. I dlaczego go zapytacie? Bo jest tą właściwą osobą, która wiecie, że jest sprawdzona, wiecie, co robi, wiecie, wiecie jak to funkcjonuje, jego opinia ma znaczenie. Akurat w tym konkretnym temacie, prawda? A jeżeli będziecie jechać, na przykład jedziecie tutaj na konferencję i zepsuje wam się coś w samochodzie, macie przebite koło bądź jakieś inne rzeczy, to czy macie w gronie swoich znajomych, macie może w telefonie kontakt do tego kogoś, kto wam powie, nie wiem, jak wymienić koło, jak, jak coś naprawić, bo wiecie, że jeżeli jego zapytacie, to on wam powie, jak to zrobić prawidłowo. Ale też zastanówcie się może, o co ktoś zapyta ciebie, czyli w czym ty jesteś osobą, która jest właśnie opiniotwórcą tego wszystkiego. I dlaczego o tym mówię? Bo w świecie, w którym żyliśmy bardzo długo, mieliśmy opinie ludzi, których znamy, wiemy, jaki jest ich, jakie jest ich story, wiemy, że ich opinia jest ważna w jakimś konkretnym temacie.
Dzisiaj przenieśliśmy się bardzo do digitalu i w tym digitalu tak naprawdę te opinie zbieramy od osób, których zupełnie nie znamy. Są dla nas ludźmi, którzy są jakimiś randomowymi postaciami z internetu, natomiast swoje opinie jak najbardziej zostawiają. Jest teraz taki okres wakacyjny. Wyobraźcie sobie sytuację, że chcecie się wybrać na wakacje, strzelamy w Mediolan. No więc wchodzicie na Booking, na Bookingu widzicie, wybraliście hotel. Jest to Windsor, Windsor Hotel w Mediolanie. No i co tam? No wiadomo, patrzymy po opiniach. Ma pięć gwiazdek, wygląda w miarę ok, czy tam cztery gwiazdki plus jeszcze jakieś tam inne rzeczy. Yy, prosty opis, jest w miarę czysto, więc może zobaczycie, jakie opinie ma ten hotel. No więc co? Był Wayne z Kanady, który odwiedził ten hotel i zostawił tam opinię. Powiedział, zdecydowanie polecam innym, zatrzymam się tu ponownie. Prawda? Jego opinia jest też okraszona dodatkowymi tam opisami, że jest to ładny hotel, więc nie znacie Wayne'a, ale Wayne postanowił, że napisze trochę w internecie i powiedział, że to jest to miejsce, które warto odwiedzić. No to już powoli tam sprawdzacie guzik, zobacz dostępność, zobaczyć, czy może jakieś discounty się trafią, czy coś innego. No ale w międzyczasie zjechaliście kawałek niżej i widzicie inną opinię. No i Belcat z Wielkiej Brytanii pisze, że w ogóle nie poleca. Jedyny atut to lokalizacja, bo pewnie blisko centrum. Ale cała opinia jest już wyrzutem emocji spowodowanym tą konkretną, tą konkretną wizytą, którą klient tego hotelu miał akurat szansę, szansę mieć tam w jakimś czasie. I teraz dlaczego o tym mówię? Bo widzieliście dobrą opinię, już było wszystko dobrze, już to w miarę grało, no i nagle widzicie tą negatywną, nawet jedną, ale negatywną, która zasiewa to, to ziarnko takiej niepewności, że kurczę, a jeżeli to ja trafię na tą samą obsługę, bo tu piszę, że pracownicy byli bardzo krytyczni, zła obsługa, to wszystko. No i zaczynacie się zastanawiać, kurczę, no pojadę i może dla mnie też nie będzie okej i zaczynasz szukać dalej, zaczynasz szukać dalej. I słuchajcie, nie znamy tych ludzi. Zobaczcie, jak świat się zmienił, gdzie mieliśmy opinię ludzi, których bardzo dobrze znamy, wiemy, czego się można po nich spodziewać, a przeszliśmy w świat digitalowy, w którym no już nie wiemy. No dobrze, ale pójdźmy trochę dalej. Odwiedziliśmy już Mediolan, pojedźmy sobie do Hiszpanii i chcielibyśmy może napić się kawy, zjeść coś małego. Znaleźliśmy taką restaurację Decadente, brzmi fajnie, ma nawet cztery i trzy na pięć, tysiąc opinii, bo to widzicie tutaj ponad tysiąc opinii. No i też patrzymy. Kurczę, piękne zdjęcie, ten serniczek wygląda dobrze, drinek również, możemy skorzystać. Opis jest też bardzo ładny, wonderful food, w ogóle wszyscy zachwyceni, prawda? No to tam idziemy, nie? Tam zapraszamy swojego, nie wiem, partnera, partnerkę, znajomych i umawiamy się wszyscy w Decadente. Ale ktoś do nas mówi, ale, ale, ale zaraz, a widziałeś to? E, no i co się dzieje? No, ktoś napisał, że to było najgorsze doświadczenie w ogóle z całej trzynastoletniej historii przebywania w Hiszpanii.
No i co wtedy? Która opinia jest ważniejsza? Sary czy Viet Ha Tran? Ja nie wiem, która, nie znam ani jednej, ani drugiej osoby, ale dalej mi to zasiewa ziarnko niepewności. Ja już nie wiem, czy, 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 czy ufać, czy nie ufać. Zaczynamy wtedy szukać czasami, patrzymy, czy Sara ma więcej opinii, może, może ona gdzieś jeszcze napisała, może, może, może faktycznie, a może przeczytamy więcej opinii na, same, na, sam, na samą kwestię Dekadente, czy ta restauracja, czy to miejsce jest dobre. Te opinie mają silne znaczenie, bo definiują wasze preferencje zakupowe. Te opinie definiują, te opinie definiują, co zrobicie, czy pójdziecie tam, czy nie pójdziecie. I te opinie nie pojawiają się tylko na Bookingu, na e, mapach Google'a, te opinie pojawiają się wszędzie. Możecie zobaczyć na YouTubie pełne recenzje produktów, unboxing, możecie zobaczyć na Instagramie zdjęcia bądź komentarze pod waszymi postami, jeżeli prowadzicie swój biznes, usługi sprzedaje, e, oferujecie. Możecie zobaczyć, jak wasi klienci, potencjalni klienci bądź e, niezadowoleni klienci e, opiniują właśnie wasze produkty. Dlaczego to jest istotne? Bo później inni klienci, chcąc skorzystać z waszych usług czy produktów, właśnie będą na tych opiniach się opierać, podejmując decyzję, czy wybiorą was, czy wybiorą produkt konkurencyjny, czy usługę konkurencyjną. Więc co z tym zrobić? I może, może jeszcze cofnę się do tego, jakby ta opinia musi mieć wartość. Kiedy ona ma wartość? Bo też, żeby, żeby zobaczyć, kiedy ona ma e, wpływ tak naprawdę na decyzję, to przede wszystkim ta opinia musi być merytoryczna. Opinia na zasadzie nie, bo nie, no jest taka, wiecie, to można wtedy pominąć jakby, bo, bo, bo nie ma argumentu, prawda, nie ma tej merytoryki. E, musi być też autentyczna, bo jeżeli ktoś odwiedził jakieś miejsce bądź kupił jakiś produkt, to faktycznie na jego temat może się dobrze wypowiedzieć, więc ta autentyczność w tej opinii jest ważna, bo wtedy nabieramy tego takiego jakby credibility do tego, że, że taka osoba może, może coś powiedzieć na ten temat. Musi być też logiczna. Logika w opinii jest o tyle istotna, że jeżeli ona jest bez sensu, no to też nie ma wartości później dla odbiorcy, który, który ją słucha. Musi być relevantna w zależności do tego, czy mówimy o produkcie, o usłudze, więc ona musi się do tego bardzo dobrze odnosić. I tak naprawdę jeszcze to, co jest ważne, musi być zweryfikowana, czy możliwość weryfikacji. Dlatego też jak widzicie na przykład te opinie, które są na przykład na Bookingu czy gdzie indziej, często są zostawiane po fakcie, czyli są to osoby, które dokonały jakiegoś zakupu i wtedy dopiero mają możliwość zostawienia opinii. Dotyczy to również, nie wiem, wszystkich sklepów, tak, czy mniejszych, czy większych, całe, całe e-commerce dopiero po zakupie dają szansę na to, żeby zostawić opinię na jakiś temat. No i jedna rzecz, która jest bardzo istotna, to jest powtarzalność takiej opinii. Ja wam pokazałem teraz do, krótki wycinek, bo tak naprawdę dwa, dwie lokalizacje, ale jeżeli widzicie, że w tej restauracji Dekadente na przykład tych opinii pozytywnych byłoby bardzo dużo i za każdym razem zachwalaliby jakieś konkretne danie bądź konkretną, e, konkretną jakąś rzecz, która, na którą zwracają uwagę, no to wtedy ta powtarzalność opinii mówi, ok, to nie tylko jednej osobie się podobało, tylko faktycznie jest wiele osób, które mogą w ten sposób, mogą w ten sposób funkcjonować. To ma wartość, to niesie wartość na rynek. I teraz jak tworzą się opinie, to To czasami marka może to bardzo fajnie wykorzystać, bądź niestety czasami musi żyć z tą opinią. Jeżeli się was zapytam o to, jaka marka motoryzacyjna kojarzy wam się z bezpiecznymi samochodami, to czy jest ktoś w stanie powiedzieć, co się kojarzy? Volvo mówisz? Kurczę, zobacz, przygotowałem się do tego. <laughs> Dobrze. Tak, i słuchajcie. I to jest opinia. I twoja opinia również, prawda? Jeżeli się z tym zgadzacie bądź nie. Dwa dni temu zrobiłem sobie taką dość dobrą analizę pod kątem tego konkretnego slajdu. Od dwóch lat Volvo nie widnieje nawet w pierwszej dwudziestce bezpiecznych samochodów. Więc, a to są testy robione globalnie. Najbezpieczniejsze samochody obecnie to są samochody chińskie, moi drodzy. I to jest bardzo dziwne z mojego punktu widzenia jako fana motoryzacji. Natomiast coś takiego się pojawia. Ale ta opinia została, mamy ją bardzo dobrze wyrytą i ta marka bardzo dobrze ją wykorzystuje, bo nadal mówią, że mają bezpieczne samochody, bo wszyscy to wiedzą, nie sprawdzając. Prawda? A jeżeli byśmy chcieli zrobić takie codzienne tanie zakupy, to gdzie byście poszli? Gdzie? Nie słyszałem? O, tu widzę walka między Lidlem a Biedronką, tak. <laughs> Dobrze, też walka bardzo ciekawa marketingowo, prawda? Dobrze, yy, tak, też się na to przygotowałem, bo też Biedronka właśnie w ten sposób wykorzystała opinię, wykorzystała ten swój cały komunikat rynkowy i jeżeli ludzie zrozumieli i między sobą powtarzają, yy, bo zadałem was proste pytanie o opinię, usłyszałem opinię, że to właśnie w Biedronce jest tanio. Prawda? Tam można to wykorzystać. Zbudowali to, wykorzystali to, co się mówi na rynku i zaczęło się działać. I teraz jeszcze może cofnę. O, pyk. Tylko czy to prawda? Czy, czy tak naprawdę w Biedronce jest najtaniej? Czy może w Lidlu jest najtaniej? No zależy, co kupujecie, bo najtaniej jest według raportów koszyka zakupowego, ale jeżeli kupujecie mleko migdałowe, które jest sprowadzane z jakiegoś dziwnego kraju, to może nie wcale w Biedronce będzie najtaniej, tylko w waszym sklepie za rogiem. I przejdźmy dalej. Tanie linie lotnicze. Latacie? Które są tanie? Wizz Air? Słyszałem? Jest, trafiłem. <laughs> Dobrze. Tylko czy on jest tani? Nie wiem. Jak skoro lataliście Wizz Airem, to wiecie, ile kosztuje miejsce, ile kosztuje odprawa, <laughs> ile kosztuje fast track, ile kosztuje walizka większa niż torebka i tak dalej, i tak dalej. Czy te wtedy te linie nadal są tanie? Czy może wtedy należy rozważyć Lufthansę, która to wszystko ma już w cenie i wtedy, jeżeli to porównamy. Ale Wizz Air tak. Wizz Air zawsze mówi, to my jesteśmy tą tanią, budżetową linią. Natomiast jak dopakujemy to wszystko inne do Wizz Aira, to ten. Słuchajcie, zobaczcie, w jaki sposób, proste trzy marki, tego można zrobić całą listę, proste trzy marki wykorzystały opinię, waszą nawet, bo wy ją cały czas macie w pamięci, tą opinię konsumentów, tą opinię o tym i wykorzystują w całym komunikacie marketingowym. Jak można odwrócić natomiast negatywną opinię? No to to mi się bardzo podoba, to krąży po internecie już od wielu lat, czyli, czyli zapraszamy was na najgorszą kawę, którą kiedyś ta pani miała e, okazję spożyć u nas w barze. No i właśnie to jest, to jest negatywna opinia, która pojawia się na TripAdvisorze. Właściciel baru, restauracji, no wykorzystał to, żeby odwrócić, jak to mówią, kota ogonem. E, krótkie story, na którym też mówię o odwracaniu jakby tych negatywnych opinii. E, to poszedł viral, nie będę wam puszczał filmu, trochę slajdów tylko. E, poszedł viral na TikToku. Ta miła pani e, zakupiła sobie płaszcz North Face'a i, no i poszła w góry. Poszła w góry, zaczęło padać, no i nagrała takiego TikToka z rączki i powiedziała, słuchajcie, to jest płaszcz, który miał mnie chronić przed deszczem, ja cała płynę, w ogóle nie działa. No dobrze, poszło tak szybkim wiralem, że North Face się o tym dowiedział bardzo szybko. No i co zrobili? Złapali szybko nową kurtkę. Gość wybiegł z, ze sklepu, wsiadł w helikopter, wziął tą kurtkę w tym helikopterze, zawiózł jej w góry, rzucił nią tą kurtką, oczywiście czerwoną, żeby dobrze na zdjęciach wyglądało później, więc rzucił w nią tą kurtką. No i później ona już oczywiście szczęśliwa. Dalsza ciąg, dalsza ciąg, dalszy ciąg wirala tak naprawdę, który poszedł, bo o tym się bardzo fajnie mówiło w internecie, można było zobaczyć. Więc zaczynamy od lewej strony, od bardzo negatywnej opinii, niemalże skargi konsumenta, gdzie dochodzimy do radosnego konsumenta, który staje się naszym ambasadorem, czyli, prawda? Tu jeszcze można, nie wiem, znacie taki zespół Daft Punk? Znacie Daft Punk. Wiecie, skąd się wzięła ta nazwa? Bo jego geneza tej nazwy też wynika z negatywnej opinii. Daft Punk jeszcze zanim nazywał się Daft Punk, był na mm, takiej składance, gdzie dostał recenzję, że to jest Daft Punky Trash. I w ogóle nie słuchajcie tego, takiego brytyjskiego recenzenta dostali. No nie zrobili nic więcej, tylko nazwali zespół Daft Punk. No i dzisiaj mamy piękną historię z tym zespołem. Więc tak to wygląda. E, trochę powiem wam teraz o narzędziu, no bo też po to tu jestem. <laughs> Powiem wam, jak już wam powiedziałem, że te opinie są ważne, to teraz jak je znaleźć. Słuchajcie, możecie skorzystać z trzech sposobów, używając SentiOne po to, żeby te opinie sobie trackować. Oszczędzę wam szczegółów, bo macie dostęp do mnie po tym wystąpieniu, więc jeżeli ktoś chce one on one, bardzo chętnie pomogę. Możecie sobie robić analizy zbiorcze, czyli korzystając z SentiOne możecie sobie wziąć swoją markę, swoje produkty, usługi własne konkurencji i strakować, jak wyglądają właśnie opinie w internecie. I to wszędzie, właśnie to, co wymieniałem, YouTube, X, Facebook, Instagram i tak dalej, i tak dalej, całe social media, blogi, więc cały szereg opinii, gdzie tylko znajdziecie, możecie zobaczyć w tej formie, czyli w formie analizy zbiorczej, zobaczyć, kiedy te opinie się pojawiały, czy rosły, czy malały, czy one są pozytywne, czy negatywne, to widzicie na tym zielono-czerwonym kółeczku. E, możecie tworzyć sobie pełne analizy, a co ważne, no, macie dostęp do tych danych z ostatnich trzech lat, więc to tak naprawdę nie, nie chodzi o to, że zobaczycie, co się dzieje dzisiaj, tu i teraz, tylko zobaczycie e, klientów, co, o czym rozmawiają e, przez ostatnie trzy lata. To jest też bardzo istotne z punktu widzenia prowadzenia biznesu czy, czy oferowania różnych usług. E, niezależnie od takiego takich zbiorczych analiz możecie mieć, mieć też real time, czyli możecie mieć też te opinie, które wpływają tu i teraz, czyli tak jak North Face zareagował, Nie był wtedy naszym klientem, ale North Face tak jak zareagował, to był właśnie ten real time, który natychmiast w momencie, gdy się pojawiła opinia o ich produkcie, byli w stanie zareagować. Też zwracam zawsze uwagę na to, sam trochę dzisiaj wam mówię więcej o tych negatywnych opiniach, ale te pozytywne opinie też mają ogromne znaczenie, bo na nich się można bardzo ładnie wybić. Czyli na tych opiniach można też podbić ten cały komunikat klienta i macie potwierdzenie od strony niezależnego klienta, że wasz produkt czy wasza usługa są właśnie ok. Taki real-time newsfeed możecie sobie mieć wyświetlony na trochę mniejszym ekranie niż ten, ale nawet u siebie w biurze czy na, na, na ekranie komputera i korzystać na żywo po to, żeby widzieć, jak nowi klienci zachwalają oczywiście wasze produkty czy usługi. E, ostatnią rzeczą jest e, korzystanie z SentiOne w postaci raportów czy analiz, które często są robione w cyklach. Cyklach, czyli na przykład możecie to zrobić tygodniowo, miesięcznie, albo tak jak to, co widać na prawym wykresie, to, to są wykres anomalii, czyli tylko wtedy, gdy coś się dzieje nienaturalnego, nienaturalnego pozytywnego, czyli robicie jakiś super event, jak ten tutaj, bądź nienaturalnego negatywnie, jeżeli macie, nie wiem, przerwany łańcuch dostaw, bądź jakiś pro-, problem z produktem, to wtedy bardzo ładnie to się odbija w internecie. A raporty są niczym innym jak taką zbiorczą analizą, niemalże badaniem całego internetu w, w pigułce, który bardzo ładnie odzwierciedla prawdziwe zachowania konsumentów w świecie rzeczywistym. Więc tak wygląda możliwość, możliwość skorzystania. Jeżeli, jeżeli chcecie, to zapraszam czy online, czy offline tutaj, więc, więc możemy, możemy o tym porozmawiać. To, co wam bym chciał na koniec powiedzieć, to żebyście zapamiętali, że wasza opinia jest piekielnie ważna z punktu widzenia raz biznesów waszych, dwa biznesów, z których korzystacie, bo sami zobaczyliście, że zapytanie o kilka produktów, o kilka opinii, bardzo ładnie jesteście, jesteście w stanie alokować markę do tego. Więc wasza opinia potrafi zbudować biznes, wasza opinia też będzie potrafiła położyć taki biznes. Więc miejcie świadomość, jaką to ma siłę w momencie, gdy nie jest to opinia wśród kilku znajomych, tylko opinia w internecie to jest opinia wśród kilku milionów czy setek milionów internautów. I z tą taką zagwozdką chciałem was dzisiaj zostawić. Jeżeli potrzebujecie, zapraszam do kontaktu bezpośredniego. A ja tutaj zostaję, więc jeżeli potrzeba tutaj, to też jestem dostępny. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy. Daniel Kajak, SentiOne. Moja opinia na temat twojej prezentacji to piątka z plusem i teraz przybijesz ze mną piątkę jeszcze tutaj na backstage'u.